Cześć. Witam Was 2 kwietnia. Trudno uwierzyć, no nie? Ale jeżeli nie wierzycie, to posłuchajcie, że pewnie w tle da się wyłapać ptaki. To nie jest dodane w postprodukcji. Ptaki są równie zaskoczone sytuacją. Parę dni temu było słonecznie, teraz leży, no lekko licząc, 15 cm śniegu świeżego, który wprawdzie niedługo ma się roztopić, no ale jednak jest to dosyć <clears throat> nietypowe zjawisko. Parę osób mnie, można powiedzieć, zmobilizowało, tak, i przywołało do porządku, że dawno nie publikowałem nic o pszczołach. Przyznam, że ostatnie dni ze względu na sytuację humanitarną, która się dzieje na Ukrainie, a która nie jest tematem, którym, znaczy polityka nie miała być nigdy tematem, którym się chciałem zajmować w internecie, ale jednak ze względu na tą sytuację miałem takie mieszane odczucia, że nic innego nie wydawało mi się godne tego, żeby o tym mówić w tym momencie. No ale jednak świat się nie zatrzymuje, tak? Więc też inne tematy można w jakimś tam stopniu poruszać pewnie. To było moje wewnętrzne odczucie. Nie będę oczywiście w tym momencie otwierał uli, więc powiem tylko, co się działo przez zimę, przez ten cały czas, kiedy siedziałem cicho i nic nie publikowałem. Pszczoły są po pierwszym takim bardzo szybkim przeglądzie ze 2 tygodnie temu. Ostatnio niestety cierpię na niedobory czasu, więc ani nie nagrywałem tego jakoś skrupulatnie, ani nie robiłem też dużo przy tym. Co się ciekawego działo? Zostały we wrześniu zaleczone na warozę, odmione, przygotowane i tak dalej. Zasada, którą ja zastosowałem, była taka, żeby w sezonie starać się kontrolować poziom porażenia warozą do jakiegoś akceptowalnego poziomu. Natomiast na jesieni, już po tym, jak są pszczoły przygotowane do zimowania, o, lata coś, lata w taką pogodę. Natomiast na jesieni po sezonie zadanie jest takie, żeby wybić warozę do zera. Tak, żeby oczywiście, no jak potem będą jeszcze latać, jak są cieplejsze dni w listopadzie, czasem nawet w grudniu, to wiadomo, że coś mogą przywlec, no to już niespecjalnie jest wpływ. Natomiast na jesieni się starałem właśnie taką eksterminację warozy wykonać. Następnie, jak zostały pszczoły przygotowane do zimy?
Ze względu na siłę rodzin, nie pamiętam tam dokładnie, ale chyba na 5 ramkach były poukładane, plus osłony. Jak widzicie, ule są wysokie. Nie zimowałem pszczoły na dwóch korpusach tutaj, a tam na korpusie i półkorpusie na dole. Dół to jest poduszka powietrzna. Tam nie ma żadnych ramek ani nic takiego. Ramki są tylko w górnym korpusie. Ma to tworzyć taką poduchę dla nich, żeby termicznie im było trochę łatwiej nad tym zapanować. Do zimy były pozamykane wszystkie wentylacje i wyjęta dennica, także całą zimę był otwarty spód. Ule są niezaizolowane, nie było żadnej izolacji na górze, tak samo, wbrew temu, co wiele osób robi, więc było to dosyć zimne zimowanie pszczół. I w taki sposób były od października do drugiej połowy lutego. W połowie lutego, może troszeczkę przed połową lutego, dołożyłem dennicę od spodu. Dennicę dołożyłem po to, znaczy Boże, no w sumie do dennicy tą taką wkładkę, zapomniałem jak się nazywa w tym momencie. Jaki był cel tego zabiegu? Taki, że po pierwsze, żeby w momencie, kiedy matka zacznie czerwić i temperatury będą potrzebowały wyższej temperatury, żeby jednak im było tą temperaturę łatwiej uzyskać, to jeden powód. Drugi powód jest taki, żeby przed pierwszym oblotem zrobić na dole ciemno. Ule mają siatkę pod spodem, w związku z czym tam jest dużo światła, jeżeli jest to otwarte. I taka pszczoła, szukając wyjścia, po prostu na tą siatkę sobie wlezie, będzie pewnie krążyć po niej i się wychładzać. Więc jak już wyleci, to sporo tego zapasu energetycznego, który musi jej wystarczyć na oblot i powrót do ula, mógłby zostać wytracony, a tego nie chciałem. W związku z czym zależało mi na tym, żeby na dole było ciemno, a jedyne źródło światła, żeby padało od wylotka, żeby wiadomo było dla takiej pszczoły, ok, tam jest wyjście, tam się muszę kierować, jak chcę skorzystać z toalety. I w takim stanie to sobie było do lutego. Ule otworzyłem po raz pierwszy w marcu i to w drugiej połowie marca. Pod koniec lutego tylko otworzyłem tam daszek, zajrzałem, czy nie siedzą za bardzo na górze, czy nie wyglądają na głodujące rodziny. Nie wyglądały na głodujące rodziny, w związku z czym zamknąłem je spokojnie z powrotem i dałem im robić swoje. Ule otworzyłem, tak jak mówię, w marcu. W marcu przejrzałem bardzo szybko ramki, każdą ramkę wyciągnąłem, rzuciłem okiem, co się dzieje. Był już czerw, nawet całkiem sporo, rzekłbym. Wydawały się pszczoły w dobrej kondycji, było ich sporo. Nastrój miały bojowy, także po pierwszej swoim takim lekkomyślnym otworzeniu uli bez stroju BHP-owskiego musiałem szybko uciec i przylecieć już ubranym. Pszczół było całkiem sporo, wydaje mi się, że wszystkie trzy rodziny przeżyły, ten ul jest pusty, tak, tutaj nic nie ma. Wszystkie trzy rodziny przeżyły w dobrym stanie, przezimowały w dobrym stanie, mają wszystkie trzy matki, wszystkie trzy matki czerwią. Nie widać tam żadnych oznak porażenia, żadnego zgnilca, żadnych zapleśniałych ramek, żadnych takich niepokojących objawów. Pokarmu jest całkiem sporo, póki co. Widziałem, że już tam znoszą jakiś nakrop, pewnie jakaś wierzba, czy znaczy pewnie tylko wierzba, bo tu w okolicy raczej w tym okresie nic innego nie ma. I w najbliższym czasie, znaczy no jak pogoda wróci do normy, to będziemy sobie zaglądać, już pewnie to nagram dla Was wszystkich. Zajrzymy sobie do nich, zobaczymy, jak się mają, czy czerwiu jest dość, czy może jakąś tam stymulację warto będzie rozpatrzyć. To z czego jestem zadowolony, nawet ten tutaj odkładzik, który robiłem, już nie pamiętam, chyba w lipcu. Musiałbym spojrzeć w notatki. Nawet on ma się bardzo dobrze i oj, niestety padają. Widzicie, wylatują. I tu jest trochę pszczół, potem zrobię parę zdjęć i dołożę może do filmiku. A tutaj niestety trochę na wylotku leży trupiarni, więc pewnie jak ta temperatura gwałtownie spadła, no to niestety na części z nich to się odbiło. Więc dla wszystkich, którzy się niecierpliwili, co się stało, pszczoły żyją, mają się dobrze i będziemy w tym roku dalej śledzić ich poczynania. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo i czekamy na roztopy.